Hanabi to bardzo sympatyczna i wyjątkowo prosta do opanowania lekka gra towarzyska, w której gracze, nie widząc swoich kart, muszą współpracować, by utworzyć jak najefektowniejsze pokazy sztucznych ogni. W pudełku oprócz kart i instrukcji znajdziemy także niebieskie i czerwone żetony służące do oznaczania możliwych do zagrania akcji w danym ruchu. Na początku, w zależności od liczby uczestników, gracze dobierają 4 lub 5 kart, ale w taki sposób, aby nie widzieć, co mają na ręce. Następnie wszystkie niebieskie znaczniki są układane w pudełku, zaś czerwone obok niego. Gra może skończyć się na jeden z trzech sposobów. Po pierwsze, efektownym zwycięstwem, jeśli graczom uda się ułożyć 5 kompletnych fajerwerków, każdy w innym kolorze, zanim skończą się karty w talii. Po drugie, automatyczną porażką, jeśli ostatni z trzech czerwonych żetonów trafi do pudełka. Po trzecie zaś, gra może skończyć się w chwili, gdy gracz dobierze ostatnią kartę z talii. Wówczas każdy z graczy ma jeszcze do rozegrania jedną turę, ale już bez możliwości dobierania kart. W swoim ruchu gracz może wykonać jedną z trzech akcji. Po pierwsze, może wyjąć niebieski znacznik z pudełka, a następnie podać jedną informację innemu graczowi, albo o jednym kolorze posiadanych przez niego kart, albo o cyfrze. W każdym przypadku informacja musi być pełna. Innymi słowy, gracz mówi, że tu i tu masz karty o wartości 2 albo te i te karty są koloru żółtego. Informacja zawsze musi dotyczyć wyłącznie jednej cechy. Gracz otrzymujący informację może następnie, nie podglądając, dowolnie ułożyć sobie karty w ręce, aby zapamiętać wskazówki. Kolejną akcją jest odrzucenie karty. Jeśli poza pudełkiem znajdują się jakieś niebieskie znaczniki, gracz może wziąć jeden z nich i włożyć do pudełka, by następnie odrzucić jedną kartę z ręki na stos kart odrzuconych i w jej miejsce dobrać nową kartę. Ostatnią akcją jest zagranie karty na stół. Gracz może w ten sposób rozpocząć nowy pokaz fajerwerków w określonym kolorze, zawsze zaczynając od wartości 1 lub dołożyć kolejny numer w określonym kolorze do już istniejącego na stole stosu. Po zagraniu karty na stół gracz zawsze dobiera nową kartę z talii. Jeśli wykładając kartę gracz popełni błąd i dołoży niepasującą do żadnego stosu, wówczas odrzuca ją, a następnie wkłada do pudełka jeden z czerwonych znaczników. Gracze przegrywają natychmiast, gdy ostatni czerwony znacznik trafi do pudełka. Hanabi to bardzo dobra, imprezowa gra karciana wymuszająca na graczach z jednej strony współpracę, a z drugiej konieczność zapamiętywania i umiejętnego wykorzystywania wskazówek. Gra sprawdza się świetnie w każdym składzie, zarówno w dwie, jak i więcej osób. Nie jest to tytuł wymagający, ani tym bardziej skomplikowany, jednak sprawia sporo radości, a dzięki kompaktowym rozmiarom wspaniale nadaje się do zabrania w podróż czy na wakacje.